Obserwatorzy przyrody są zdziwieni, że niedźwiedź polarny skutecznie poluje na białuchę. Ale gdy jest coraz mniej lodu, nie ma fok, to ratunek w małych waleniach, aby przetrwać. A przecież chodzi o przetrwanie jednych i drugich, tej katastrofy ekologicznej, do której przyczynił się także człowiek. Gdzie on teraz idzie? A może zapytamy, gdzie my zmierzamy, chciwi, pazerni, a także nierozsądni?